Piękne oczy, które kuszą co dzień, za ten uśmiech zrobię wszystko, co chcesz.
Jak się jedzie?
Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca.
Trzymaj, Ania.
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Co ci mogłem dać, to kamień z napisem love. Choć życie nami bawi się, wyrzucić chciałoby na brzeg. Świecie. Tu jest tak, jak ma być.
Wjeżdżamy na przełęcz Bernarda i będziemy mijali, mijali niedługo granicę.
Przekraczamy granicę.
Jeszcze nie teraz. Może my też powinniśmy tam iść.
Może tam coś dają <laughs> ciekawego.
Ej, ale ładnie to wygląda.
Dają. Tam gdzie te budki, tak?
Ładnie, no.
No zjeżdżając tylko tutaj może.
O, i tu mamy Italia!
Italia! Już Italii?
Jesteśmy już, mamy
Tak, sekunda.
Mama, rób zdjęcie tej tablicy.
granicę. Italia!
Rób zdjęcie tej tablicy.
Zaraz pójdziemy tutaj na zdjęcia.
Była już, mama.
Wjechaliśmy na przełęcz Świętego Bernarda. Tutaj jest dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt metrów. Jak, jak się czujecie na takiej wysokości?
Trawa i skały, zimno, ale pięknie.
No.
Powietrze trochę gęste.
Bardzo ładne góry. Idziemy zdobyć szczyt tutaj. Może tu będzie około dwa tysiące pięćset. Choroba.